Czołem. Otrzymuję wiele zapytań, jak wygląda sprawa WF-u w terytorialnej służbie wojskowej. Z racji naprawdę ogromnej ilości odzewów w tym temacie, postanowiłem nagrać osobny film dedykowany dla tego. Więc tak, w dużym skrócie wyróżniamy trzy kategorie aktywności fizycznej, które są obowiązkowe do zaliczenia w wojskach obrony terytorialnych, czy też TSW. I są to wytrzymałościowe, mówię tutaj o marszobiegu na 3 km. Może również wystąpić bieg wahadłowy w formacie 10 na 10. Do tego uginanie ramion w podporze przodem, po prostu zwykłe pompki, skłony tułowia w przód w czasie 2 minut. To są po prostu zwykłe brzuszki, nic wielkiego, żadna filozofia. Przyłożyłbym się do pierwszych trzech aktywności fizycznych, mówię tu o marszobiegu, pompkach i skłony tułowia, z tego względu, że one są najbardziej katowane. Aczkolwiek może wystąpić również drążek, bądź też wspinaczka po linie. Wszystko zależy od planu na waszym batalionie. Teraz właśnie wam się wyświetla tabelka z normami w poszczególnych kategoriach wiekowych.